Moja rodzina wyrzuciła mnie z domu, ponieważ moja siostra fałszywie oskarżyła mnie o kradzież jej pierścionka zaręczynowego. Trzy lata później odkryli go w rozdrabniaczu odpadów. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że będę opowiadał tę historię, ale oto jestem. Mam na imię Elliot, mam dwadzieścia sześć lat, a trzy lata temu moje życie wywróciło się do góry nogami z powodu fałszywego oskarżenia postawionego przez moją starszą siostrę Gemmę. Lat dwudziestej dziewiątej dorastałem w małym miasteczku w Ohio z rodzicami Johnem, pięćdziesiąt pięć M, i Lisą, pięćdziesiąt trzy F, oraz moją siostrą Gemmą. Mieszkaliśmy w skromnym, dwupiętrowym domu, który moi rodzice kupili po ślubie. Nie był to żaden luksus, ale był naszym domem. Mój ojciec pracował jako nauczyciel matematyki w liceum, a moja mama była pielęgniarką w lokalnym szpitalu. Nie byli bogaci, ale dbali o to, by niczego nam nie brakowało. Dorastając, Gemme i ja byliśmy sobie dość bliscy, spędzaliśmy godziny na zabawie w ogródku, wspinaniu się na stary dąb i wymyślaniu skomplikowanych gier. Ona zawsze przejmowała przywództwo, ustalała zasady i fabułę, a ja byłem zadowolony, mogąc za nią podążać. Gdy jednak dorastaliśmy, zaczęło się to zmieniać. Gemme zawsze była prymuską, najlepsza w klasie, kapitan drużyny debat, zdawała się świetnie radzić sobie we wszystkim, czego się podjęła. W przeciwieństwie do niej ja byłem bardziej wyłużowany. W szkole radziłem sobie w porządku, ale nigdy nie byłem tak zmotywowany jak Gemme. W miarę zbliżania się do wieku nastoletniego ta różnica zaczęła nadwyrężać nasze relacje. Gdy Gemme wyjeżdżała na studia, byliśmy już od siebie oddaleni. Ona poszła na renomowany uniwersytet ze stypendium, ja zostałem na miejscu i uczęszczałem do miejscowego community college. Nie wiedziałem, co chcę robić w życiu, więc wybierałem różne zajęcia, by to odkryć. Po ukończeniu studiów Gemme przeprowadziła się do miasta i zaczęła pracę w dużej agencji marketingowej. Wracała do domu na święta i czasami na weekendy, pełna opowieści o swoim fascynującym życiu i świetnej pracy. Nie mogłem pozbyć się uczucia niższości. Ja nadal mieszkałem w domu, pracowałem na pół etatu w lokalnym sklepie spożywczym i próbowałem znaleźć swój kolejny krok. Mimo naszych różnic zawsze zakładałem, że z Gemmą jest wszystko w porządku. Nie byliśmy już tak blisko jak dawniej, ale myślałem, że to normalne z wiekiem. Nie miałem pojęcia, jak szybko wszystko może się posypać. Trzy lata temu Gemme i jej chłopak Tom, trzydzieści jeden M, zaręczyli się. Byli razem od dwóch lat i wszyscy byli zachwyceni. Tom był prawnikiem z zamożnej rodziny i moi rodzice go uwielbiali. Oświadczył się pierścionkiem z diamentem, który od pokoleń był w jego rodzinie.
Jemmy była w siódmym niebie i nie mogła przestać się nim chwalić. Przyjęcie zaręczynowe było dużą imprezą, moi rodzice zaprosili niemal całe miasteczko, by świętować. Pamiętam, że czułem się trochę nieswojo wśród bogatych ludzi, których Jemmy i Tom sprowadzili z miasta. Trzymałem się moich starych znajomych z liceum, którzy nadal byli w okolicy, i czułem się przy nich bardziej na miejscu niż przy wyrafinowanym towarzystwie Jemmy. Miesiąc po zaręczynach wszystko się posypało. Był wtorek po południu i miałem wolne. Siedziałem w swoim pokoju, grałem w gry wideo i cieszyłem się spokojem w domu. Jemmy była w odwiedzinach przez tydzień, biorąc wolne, aby z mamą zacząć planować wesele. Usłyszałem, jak Jemmy wraca z zakupów z mamą, rozmawiały i śmiały się na dole. Nie zwróciłem na to większej uwagi i wróciłem do gry. Około godzinę później usłyszałem krzyk Jemmy. Pobiegłem na dół sprawdzić, co się dzieje, a ona oskarżyła mnie o zabranie jej pierścionka zaręczynowego. Powiedziała, że zdjęła go, myjąc naczynia i zostawiła na blacie w kuchni, a gdy wróciła, żeby go zabrać, zniknął. Byłem w szoku i natychmiast zaprzeczyłem, ale Jemmy nie chciała słuchać. Krzyczała, że byłem jedyną osobą w domu, więc to musiałem być ja. Wspomniała, że zawsze zazdrościłem jej sukcesów i pewnie chciałem sprzedać pierścionek, żeby w końcu się wyprowadzić i coś osiągnąć w życiu. W środku chaosu do domu wrócili rodzice. Jemmy opowiedziała im swoją wersję wydarzeń, a ku mojemu przerażeniu uwierzyli jej bez zastrzeżeń. Mama zaczęła płakać, pytając, jak mogłem zrobić coś takiego własnej siostrze, a ojciec spojrzał na mnie z rozczarowaniem. Zaczęli przeszukiwać mój pokój, przewracając wszystko do góry nogami. Nie znaleźli pierścionka, ale znaleźli trochę pieniędzy, które zaoszczędziłem z pracy w sklepie. To nie była duża kwota, może kilkaset dolarów, ale Jemmy natychmiast to wykorzystała, twierdząc, że musiałem sprzedać pierścionek i stąd pochodzą te pieniądze. Próbowałem wyjaśnić, że oszczędzałem od miesięcy i rozważałem kursy w miejscowym community college, ale nikt nie chciał mnie słuchać. Następne kilka dni było koszmarem. Rodzice i Jemmy wciąż naciskali, żebym się przyznał i oddał pierścionek. Grozili, że wezwą policję, jeśli nie powiem prawdy. Bałem się i czułem się kompletnie sam. Nikt w mojej rodzinie mi nie wierzył, traktowano mnie jak przestępcę we własnym domu. Próbowałem skontaktować się z kilkoma znajomymi, ale większość wyjechała po liceum, a ci, którzy zostali, nie chcieli mieszać się w rodzinne konflikty. Czułem się bardziej samotny niż kiedykolwiek. Po tygodniu nieustannych oskarżeń i gróźb rodzice podjęli decyzję, która miała odmienić moje życie na zawsze. Powiedzieli mi, że muszę odejść. Stwierdzili, że nie mogą mi już ufać i że przynoszę rodzinie wstyd. Dali mi dwa dni na spakowanie i wyprowadzkę. Byłem zdruzgotany.
Nie miałem dokąd pójść i nie wiedziałem, co robić. Mój najlepszy przyjaciel z liceum, Ryan, dwadzieścia sześć M, który niedawno wrócił do miasta po służbie w armii, zaoferował mi kanapę na jakiś czas. Wiedziałem jednak, że nie mogę tam zostać na długo, bo jego mieszkanie było małe i on sam dopiero stawał na nogi. Spakowałem wszystko, co się dało, do plecaka i starej torby ubrania, książki, laptop i kilka pamiątek z lepszych czasów. Gdy wychodziłem, zauważyłem, że Jeme wygląda przez okno swojego dawnego pokoju. Wydawało mi się, że dostrzegłem w jej oczach cień wątpliwości, ale szybko odwróciła wzrok. Wyjście z tego domu, jedynego, jaki znałem, było najtrudniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek zrobiłem. Czułem się zdradzony i porzucony przez tych, którzy powinni mnie kochać bezwarunkowo. Najsmutniejsze było to, że nie zrobiłem nic złego. Przez kolejne dwa miesiące mieszkałem na zmianę na kanapie u Ryana i w tanich motelach, na które było mnie stać. Brałem każdą pracę dorywczą, byle się utrzymać. Byłem pomywaczem, wyprowadzałem psy, pracowałem kilka tygodni na budowie. Było ciężko, ale byłem zdeterminowany, by udowodnić swoją niewinność i poradzić sobie sam. W końcu dostałem stałą pracę w magazynie na obrzeżach miasta. Praca była ciężka, godziny długie, ale płaca stabilna. Nie zarabiałem dużo, ale wystarczyło, by wynająć skromny pokój w domu, który dzieliłem z innymi pracownikami magazynu. Stopniowo zacząłem odbudowywać swoje życie, ale ból po tym, co się stało, nigdy nie minął. Leżałem nocami bezsennie, odtwarzając w myślach tamte wydarzenia i zastanawiając się, co poszło nie tak. Jak moja rodzina mogła tak szybko się ode mnie odwrócić? Jak Jeme, która znała mnie najlepiej, mogła uwierzyć, że byłbym do tego zdolny? Odciąłem wszelką komunikację z rodziną. Na początku próbowali się ze mną skontaktować. Mama zostawiała wzruszające wiadomości głosowe, błagając, żebym wrócił do domu i wszystko naprawił. Ojciec wysłał kilka es em esów, sugerując, że musimy porozmawiać. Jeme raz pojawiła się w magazynie, ale odmówiłem spotkania. Nie mogłem znieść rozmowy z nimi po tym, co zrobili. Już nie byli moją rodziną. Przez trzy lata tak wyglądało moje życie. Poznałem nowych przyjaciół w pracy i w domu, który dzieliłem. Po zmianach siedzieliśmy, pijąc piwo i oglądając mecze. To nie było życie, o jakim marzyłem, ale było moje, stworzone od zera. Ciężko pracowałem i awansowałem na brygadzistę zmiany. Zacząłem kursy online z zarządzania biznesem, powoli decydując, co chcę w życiu osiągnąć. Jednak wciąż czułem w sobie gniew i zranienie tym, co się wydarzyło. Tęskniłem za dawnym życiem i rodziną, ale nie mogłem im wybaczyć, że mi nie uwierzyli. Każdy sezon świąteczny był trudny.
Kiedy widziałem rodziny robiące zakupy czy słyszałem świąteczne piosenki, czułem smutek po tym, co straciłem. Wtedy, w zeszłym tygodniu, otrzymałem niespodziewanego e-maila od ojca. Temat brzmiał po prostu: musimy porozmawiać. Wiadomość była krótka, pisali, że musimy się pilnie spotkać w sprawie pierścionka. Początkowo chciałem to zignorować, jak wszystkie wcześniejsze próby kontaktu, ale coś mnie powstrzymało. Może ciekawość, a może jakaś mała część mnie chciała wyjaśnienia. Po długich wewnętrznych debatach zdecydowałem, że ich wysłucham. Zadzwoniłem do ojca, a to, co powiedział, wprawiło mnie w osłupienie. Pierścionek się znalazł. Jeme przypadkiem wbiła go do rozdrabniacza, zmywając naczynia. Dopiero kilka dni temu to zauważyła, gdy rozdrabniacz zaczął wydawać dziwne dźwięki i wezwali hydraulika. Ojciec twierdził, że Jeme była załamana, gdy zrozumiała, co się stało i że cały czas mówiłem prawdę. Wszyscy czuli się winni tego, co mi zrobili i chcieli to naprawić. Odłożyłem słuchawkę, czując wir emocji. Z jednej strony czułem się oczyszczony, zawsze mówiłem prawdę i teraz wszyscy o tym wiedzieli. Jednak byłem wściekły, że odkrycie prawdy zajęło trzy lata, że straciłem tyle czasu z rodziną i musiałem walczyć sam, choć niczego nie zrobiłem. Teraz stoję na rozdrożu. Rodzina chce, żebym wrócił do domu, mówią, że chcą wszystko naprawić. Jeme dzwoni i pisze bez przerwy, prosząc o wybaczenie. Nie jestem pewien, czy potrafię im wybaczyć. Wyrzucili mnie bez wahania, od razu wierząc w najgorsze, i zostawili samemu sobie na trzy lata. Część mnie ma ochotę wysłać ich do diabła i pozwolić im żyć ze wstydem tego, co mi zrobili. Ale inna część tęskni za dawnym życiem i zastanawia się, czy da się odbudować to, co utraciliśmy. Nie wiem, co robić. Czy dać im szansę na naprawienie błędów, czy nadal żyć życiem, które sam stworzyłem, bez nich. Jestem rozdarty i przydałby mi się jakiś obiektywny punkt widzenia. Aktualizacja pierwsza. Minął tydzień od poprzedniego wpisu i wiele się wydarzyło. Chcę podziękować wszystkim za rady i wsparcie, naprawdę pomogły mi przepracować emocje i zdecydować, co dalej. Po długich rozważaniach postanowiłem spotkać się z rodziną. Uznałem, że jestem to winien sobie skonfrontować się z nimi i poszukać zamknięcia, nawet jeśli nie byłem przekonany do pojednania. Ustaliliśmy spotkanie na neutralnym gruncie, w małej kawiarni w sąsiednim miasteczku. Wybrałem ją, bo była wystarczająco daleko od naszego miasta, by nie natknąć się na znajomych, ale na tyle blisko, że każdy mógł tam dotrzeć bez trudu. W dniu spotkania byłem bardzo zdenerwowany.
Nie widziałem rodziny od trzech lat i nie wiedziałem, czego się spodziewać. Przyszedłem wcześniej i wybrałem stolik w rogu, gdzie mieliśmy trochę prywatności. Gdy weszli, poczułem cios w żołądek. Zobaczenie ich po trzech latach było intensywne. Mama wybuchnęła płaczem, gdy tylko mnie zobaczyła. Była starsza niż ją zapamiętałem, miała więcej siwych włosów i zmarszczek wokół oczu. Ojciec wyglądał na zmęczonego i przygnębionego, z opuszczonymi ramionami, jakby dźwigał ogromny ciężar. Jeme nie mogła na mnie spojrzeć, wydawała się mniejsza i mniej pewna siebie niż siostra, którą pamiętałem. Usiadaliśmy i przez chwilę nikt nie wiedział, co opowiedzieć. Wszyscy zaczęli mówić naraz, padały przeprosiny. Rodzice powiedzieli, że zawiedli jako rodzice, nie ufając mi i wyrzucając z domu. Przyznali, że żałowali decyzji każdego dnia, ale duma i wstyd powstrzymały ich przed wcześniejszym kontaktem. Ojciec, który zawsze był małomówny, opowiadał godzinami, jak analizował tamte dni w głowie, próbując zrozumieć, jak mógł być tak ślepy. Mówił, że zawsze był dumny z bycia sprawiedliwym i rozsądnym, ale emocje przysłoniły mu zdrowy rozsądek, kiedy miało to największe znaczenie. Mama przez łzy opowiadała, jak zachowała mój pokój dokładnie tak, jak go zostawiłem, mając nadzieję, że pewnego dnia wrócę. Mówiła, że budziła się w środku nocy, myśląc, że słyszy mój powrót do domu, tylko po to, by przypomnieć sobie, co się stało. Jeme wybuchnęła płaczem, mówiąc, że nigdy sobie nie wybaczy oskarżenia mnie i zniszczenia naszej relacji. Powiedziała, że zawsze mnie podziwiała, nawet jeśli byłem młodszy. Przyznała, że była tak pochłonięta własnym życiem i problemami, że straciła z oczu to, co naprawdę ważne. Gdy rozmawiali, wracały wspomnienia z dzieciństwa. Przypominałem sobie, jak Jeme broniła mnie, gdy dręczono mnie w gimnazjum. Pamiętałem, ile razy razem się śmialiśmy, wymienialiśmy sekrety i wspieraliśmy się w trudnych chwilach. To sprawiło, że zdrada bolała jeszcze bardziej, ale też przypomniało o wspaniałych chwilach, które razem mieliśmy. Wysłuchałem wszystkiego, co omówili, ale nie mogłem jeszcze wybaczyć. Ból i uraza z ostatnich trzech lat były zbyt świeże. Powiedziałem im, że potrzebuję czasu, by to przemyśleć. Wyglądali na wyrozumiałych i nie naciskali. Mama chciała mnie uściskać przed wyjściem, ale odsunąłem się. Nie byłem gotowy na taką bliskość. Ból na jej twarzy prawie sprawił, że zmieniłem zdanie, ale musiałem chronić swoje emocje. Po spotkaniu wróciłem do swojego mieszkania i dokładnie przemyślałem, czego chcę. Czy chcę wracać do dawnego życia? Czy mogę im jeszcze kiedyś zaufać? Czy warto próbować naprawić nasze relacje? Zdałem sobie sprawę, że choć tęsknię za rodziną, to przez ostatnie trzy lata bardzo się rozwinąłem. Stałem się samodzielny, silny i stworzyłem sobie życie od zera. Nie byłem już tą samą osobą, którą wyrzucili trzy lata temu. Pomyślałem o pracy w magazynie, kursach online, przyjaciołach, których poznałem.
Ciężko pracowałem, by dojść do tego miejsca i byłem dumny z tego, co osiągnąłem sam. Myśl o porzuceniu tego i powrocie do starego życia była okropna. Jednocześnie nie mogłem zaprzeczyć, że spotkanie z rodziną wywołało we mnie masę uczuć. Mimo wszystko nadal ich kochałem i tęskniłem. Zastanawiałem się, czy mogę utrzymywać z nimi relacje, jednocześnie zachowując niezależność. Po kilku dniach namysłu podjąłem decyzję. Zadzwoniłem do rodziców i powiedziałem, że doceniam ich przeprosiny, ale nie jestem gotów na pełne pojednanie. Wyjaśniłem, że potrzebuję więcej czasu i przestrzeni, by się wyleczyć. Ustaliłem granice. Powiedziałem, że jestem gotów utrzymywać z nimi minimalny kontakt, ale nie wrócę do domu i nie będę udawał, że nic się nie stało. Jeśli mieliśmy kontynuować relacje, to na moich warunkach. Byli rozczarowani, ale zrozumieli. Obiecali uszanować moje granice i dać mi czas. Mama zapytała, czy może raz w tygodniu zadzwonić, by zapytać, co u mnie. Zgodziłem się, uznając, że to dobry sposób, by powoli odbudować zaufanie. Jeśli chodzi o Gemmę, postanowiłem trzymać się na razie z daleka. Jej działania najbardziej mnie zraniły i nie byłem gotów, by jej wybaczyć. Powiedziałem, że potrzebuję więcej czasu, zanim będę mógł rozważyć nawiązanie z nią relacji. Była rozżalona, ale zrozumiała i powiedziała, że poczeka. To był trudny tydzień, pełen emocjonalnych wzlotów i upadków. Miałem chwilę, gdy kwestionowałem swoją decyzję, zastanawiając się, czy nie jestem zbyt surowy, albo czy nie tracę szansy na pojednanie. Ale potem przypominałem sobie, jak szybko się ode mnie odwrócili i utwierdzałem się w przekonaniu, że dobrze robię, działając powoli. Zacząłem też szukać opcji terapii, o której wspomniało wiele osób w komentarzach. Uważam, że rozmowa ze specjalistą może mi pomóc przejść przez tę trudną sytuację. Nigdy wcześniej nie byłem na terapii, trochę się denerwuję, ale myślę, że może mi to pomóc. Na razie koncentruję się na pracy i nauce. W firmie mam duży projekt i nie chcę, by to rodzinne zamieszanie odciągało mnie od moich celów. Myślę też o przeprowadzce do lepszego mieszkania. Odkładałem pieniądze i chyba jestem gotów na własne lokum bez współlokatorów. Dziękuję za wasze wsparcie. To pocieszające wiedzieć, że są ludzie, którzy rozumieją i troszczą się, nawet jeśli nigdy się nie spotkaliśmy. Dam znać, jeśli coś istotnego się zmieni. Aktualizacja druga. Minął prawie miesiąc od ostatniego wpisu i chciałbym podzielić się nowościami. Trzymam się granic, które ustaliłem z rodziną. Rozmawialiśmy kilka razy przez telefon i S M S Y, ale nic głębokiego. Było to nie, ale nie aż tak bolesne, jak się spodziewałem.
Rodzice w większości szanują moje życzenia, czasem się meldują, ale nie proszą o więcej, niż jestem gotów dać. Widzę, że starają się odbudować zaufanie, ale to powolny proces. Mama dzwoni raz w tygodniu, jak ustaliliśmy. Początkowo te rozmowy były wymuszone i pełne milczenia, ale robi się coraz łatwiej. Zazwyczaj rozmawiamy o neutralnych sprawach, takich jak jej praca w szpitalu, pogoda czy moje kursy online. Niewiele, ale to jakiś początek. Ojciec wysyła mi krótkie e-maile, zazwyczaj tylko żeby zapytać, co u mnie, albo podzielić się czymś, co mogłoby mnie zainteresować. W zeszłym tygodniu przesłał mi artykuł o nowym biznesie w naszym miasteczku. To drobny gest, ale przypomniał mi, jak kiedyś wycinał dla mnie artykuły z gazet, gdy byłem młodszy. Jemmy ciężko znosi dystans, który między nami stworzyłem. Wysłała mi wiele długich, emocjonalnych es em esów z przeprosinami i prośbą o szansę na naprawienie relacji. Odpowiedziałem krótko, że potrzebuję więcej czasu. To trudne, ale trzymam się swoich postanowień. Wiem, że ją to boli, ale nie jestem gotów zajmować się jej uczuciami, mając własne problemy. Największą nowością jest to, że zacząłem terapię. Znalazłem terapeutkę specjalizującą się w traumach rodzinnych i odbyłem już kilka sesji. Trudno jest wracać do dawnych krzywd, ale czuję, że to pomaga. Terapeutka pomaga mi pracować nad gniewem, problemami z zaufaniem i uczy mnie, jak wyznaczać zdrowe granice. Na ostatniej sesji rozmawialiśmy o tym, że sprawa z pierścionkiem to nie tylko oskarżenie, ale też lata poczucia, że nie dorównuje osiągnięciom Jamie. Uświadomiło mi to, że problemy w naszej rodzinie istniały na długo przed incydentem z pierścionkiem i że proces zdrowienia będzie wymagał zmierzenia się także z nimi. Nieoczekiwanym efektem tego wszystkiego jest zbliżenie się do przyjaciół, zwłaszcza Ryana. Byli bardzo wspierający przez cały ten czas. Ryan nawet zaoferował, że pójdzie ze mną, jeśli kiedykolwiek spotkam się jeszcze z rodziną, jako wsparcie moralne. Zrozumiałem, że rodzina to nie tylko więzy krwi, ale ludzie, którzy są przy tobie, kiedy jest ciężko. Praca jest miłą odskocznią. Poświęciłem się karierze i dostałem niewielki awans. Teraz zarządzam inwentarzem na mojej zmianie, co oznacza więcej obowiązków i małą podwyżkę. Dobrze mieć coś pozytywnego, na czym mogę się skupić. Jeśli chodzi o moje miejsce zamieszkania, na razie zostaję, gdzie jestem. To niewiele, ale jest moje i symbolizuje niezależność, na którą tak ciężko zapracowałem. Rodzice proponowali pomoc w znalezieniu lepszego lokum, ale odmówiłem. Muszę to zrobić sam. Zastanawiam się natomiast nad dalszą edukacją. W odległym o godzinę drogi koledżu stanowym są wieczorowe zajęcia.
Rozważam aplikację na ich kierunek biznesowy. To byłby poważny krok, ale czuję, że jestem na to gotów. Ogólnie biorę wszystko dzień po dniu. Niektóre dni są trudniejsze, tęsknię za dawną, łatwiejszą relacją z rodziną, ale potem przypominam sobie, jak łatwo mnie odrzucili i wiem, że nie mogę się z tym spieszyć. Terapeutka mówi, że to dobrze mieć mieszane uczucia. Zachęca mnie do cierpliwości i nieodczuwania presji, by wybaczyć, zanim będę na to gotowy. Pracujemy nad strategiami radzenia sobie z przyszłymi rodzinnymi spotkaniami i świętami, które mnie stresują bardziej, niż bym chciał. Na razie moim priorytetem jest wyzdrowienie i budowanie życia, z którego będę dumny, z rodziną lub bez niej. Nie jest łatwo, ale patrzę w przyszłość z optymizmem. Uczę się, że mogę stawiać siebie na pierwszym miejscu i że ustalanie granic nie czyni mnie złym człowiekiem. Dziękuję za nieustające wsparcie. Wasze komentarze i wiadomości dodały mi otuchy. Dobrze wiedzieć, że nie jestem sam w zmaganiach z rodzinnymi problemami tego typu. Aktualizacja trzecia. Minęło sześć miesięcy od mojego oryginalnego wpisu, więc pomyślałem, że czas na ostatnią aktualizację. Wiele zmieniło się przez te miesiące. Największą nowiną jest to, że postanowiłem przenieść się do innego miasta w poszukiwaniu nowej szansy zawodowej. To znaczący awans w karierze i z niecierpliwością czekam na nowe możliwości. Praca jest w firmie logistycznej i podobna do tego, co robiłem w magazynie, ale na dużo większą skalę. To stanowisko kierownicze, do którego dążyłem od jakiegoś czasu. Zarobki są dużo wyższe, a do tego mam świadczenia, takie jak ubezpieczenie zdrowotne i plan emerytalny. Przed podjęciem decyzji długo rozmawiałem o tym z terapeutką. Dyskutowaliśmy o tym, jak ta przeprowadzka wpłynie na mój proces zdrowienia i relacje z rodziną. Ostatecznie uznaliśmy, że to może być dla mnie dobre. Szansa, by naprawdę stanąć na własnych nogach i zdefiniować się poza rodzinnym dramatem. Powiadomiłem rodziców o moim przeniesieniu w zeszłym tygodniu. Byli zaskoczeni i zawiedzeni, ale rozumieli. Mama trochę płakała, mówiąc, że miała nadzieję, że będziemy mieli więcej czasu, by odbudować relacje przed moim wyjazdem. Ojciec był bardziej powściągliwy, ale widziałem, że też jest rozczarowany. Martwili się, że będę sam w obcym miejscu, ale zapewniłem ich, że dam sobie radę. Jeme przyjęła to najgorzej. Gdy jej powiedziałem, przyszła niezapowiedziana do mojego mieszkania, błagając, żebym nie wyjeżdżał. Przyznała, że czuje, jakby znów mnie traciła. To była trudna rozmowa, ale pozostałem nieugięty. Powiedziałem jej, że to coś, co muszę zrobić dla siebie, a nasza relacja nie jest na takim etapie, by jej zdanie mogło wpłynąć na moją decyzję. Nasza relacja się poprawia, ale nie jest idealna.
W ostatnich miesiącach mieliśmy kilka rodzinnych obiadów. Były nie i momentami niewygodne, ale powoli uczymy się znowu przebywać w swoim towarzystwie. Zaufanie to wciąż duży problem. Czasem kwestionuję ich motywy, zastanawiając się, czy naprawdę wierzą w to, co mówią, czy tylko próbują ukoić własne sumienie. Terapeutka była nieocenioną pomocą przez cały ten czas. Pomaga mi zrozumieć emocje i wyznaczać granice. Podkreśla, że wybaczenie nie oznacza zapomnienia ani udawania, że trauma się nie wydarzyła. Chodzi o to, bym mógł uwolnić się od gniewu i zaznać spokoju. Wziąłem to sobie do serca. Choć nie wierzę, że kiedykolwiek zapomnę, co się stało, próbuję wybaczyć rodzinie, nie dla nich, ale dla siebie. Ciężko było nosić w sobie całą tę złość i gorycz, jestem gotów to puścić. Przygotowując się do przeprowadzki, rozmyślam o tym wszystkim, co się wydarzyło. Trzy lata temu myślałem, że moje życie jest skończone. Straciłem wszystko, w tym wszystkich bliskich. Teraz widzę, ile się nauczyłem z tamtego doświadczenia. Jestem silniejszy, bardziej niezależny i lepiej rozumiem własną wartość. Nie wiem, co przyniesie przyszłość mojej relacji z rodziną. Planujemy utrzymywać kontakt po mojej wyprowadzce, z cotygodniowymi telefonami i odwiedzinami w święta. To jakiś początek. Może z czasem i dystansem uda nam się stworzyć coś nowego. Na razie skupiam się na przyszłości. Jestem podekscytowany nową pracą, nowym miastem i tym, co mnie czeka. Zacząłem już przeglądać oferty mieszkań i poznawać okolice, w której będę mieszkać. Czuję mieszankę ekscytacji i lęku, ale przede wszystkim cieszę się na ten nowy rozdział w życiu. Niezależnie od tego, jak potoczą się sprawy z rodziną, jestem pewien, że dam sobie radę. Udowodniłem sobie, że poradzę sobie z tym, co zsyła los, i nauczyłem się, jak ważne jest otaczanie się ludźmi, którzy cię wspierają i w ciebie wierzą, bez względu na to, czy są spokrewnieni, czy nie. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i naciśnij dzwoneczek powiadomień, by być na bieżąco z kolejnymi wstrząsającymi historiami z prawdziwego życia, które dzieją się wokół nas.